Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Rarepan Bomba, oto kolejny odcinek z Army. Witam was już w nowym roku. Niestety żadnych postanowień noworocznych nie miałem, więc niestety trochę no, zapuściłem się z filmami. Przepraszam was najmocniej. Postanowię się poprawić, żeby było więcej filmów, no bo niestety już mamy połowę, no dobrą połowę stycznia, no ja jestem jeszcze po urodzinach, więc wszystkiego najgorszego dla mnie, jej, żebyście nie wiedzieli, już już po, obchodzę dwudzieste urodziny, więc... O Jezu, kiedy to było, kiedy ja za- zaczynałem nagrywać? Jezu, ile miałem? czternaście lat? Już... Nie, trzynaście, dwanaście, nie pamiętam kiedy pierwszy raz. Zresztą pierwszy, pierwszy raz, kiedy nagrywałem, się nie liczy, bo szczerze to był okres, który dopiero poznawałem YouTube, jak to się robi i tak dalej, et cetera. Nie chcę mi się o tym gadać. <clears throat> Dobra, o co chodzi? W co gramy? Gramy w Armę Reforger i gramy w kampanię. Dlaczego kampanię? Bo została dodana. Dlaczego została dodana? Bo została do dodana w ostatniej aktualizacji jeden kropka sześć. Co to jest za aktualizacja? Dostajemy nową mapę Kolgujew. Dla tych, którzy już grali w, poprze w poprzednią armę, w armę, pierwszą armę, no to ją pewnie koja kojarzycie. Teraz została zremasterowana, czy tam zremakeowana, nie wiem, czym to się różni. Została właśnie teraz w Reforgerze dodana na nowo. Mamy więcej y, miejsc, więcej dokładnych elementów i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, przechodzimy do kampanii. Żeby nie było, ogólnie używam tylko moda na dwadzieścia, na dystans dwudziestu pięciu kilometrów, z tego względu, żeby był lepszy dystans renderowania. Dobra, ogólnie misji jest pięć i co? No i przechodzimy. Ogólnie już spróbuję to nagrać drugi raz, bo nie wiem, coś mi się dzieje z Twitchem. Więc zobaczymy, jak to się gra. Znaczy, ja już to w sumie przechodziłem kilka... Nie, raz to przechodziłem w zasadzie, bo miałem zamiar to nagrać, ale... <clears throat> Ale szczerze coś mnie kusiło, żeby lepiej poczekać. No i dobra, no, przechodzimy do pierwszej misji.
Soviet forces on Kolgujev pose a serious threat to Atlantic activity. Before Operation Omega can clear the island, key structures like enemy barge system must be destroyed. Recon advises low enemy resistance, but warns naval infantry units are not to be underestimated.
Check, check.
I read you.
Told you, Mojo, it works.
Once you link up with the Sword Team, they will give you a sit rep. Getting your team on the ground is vital for mission success.
sixty seconds.
Okay, boys, lock and load. Sword is waiting for us in the mines. Once we land...
Shit! Danny!
Freaking, I can't feel my legs. Uh, the Soviets are here. Get out of here. Find Sword. Finish the mission. Now go!
Okej, przechodzimy zatem do pierwszej misji. Tak jak wiecie, nasz kompas został porwany przez ruskich. I tak, akcja się dzieje w dziewiątego
This is Sword on the emergency channel. Radio check. I've got eyes on the crash site. Man, you couldn't have picked a worse spot to go down. If I saw the crash, so did the Soviets. Better get moving. We'll be waiting at R V Point Cobblestone.
Akcja się dzieje dziewiątego listopada, czyli patrząc za to już nie w sierpniu, tylko już w listopadzie, czyli jest już jakiś czas po, po wydarzeniach z oryginalnej yy, części. Dobra.
Those lights are from Ugledar. They're good for navigation, but I'd avoid the city. Way too many Russians.
Tak, jesteśmy tutaj, Ugledar jest tu, to jest największe miasto i najlepsze jest to, że są tam bloki. Ale dobra, mniejsza z tym. Yy, ogólnie ostatnio Arma naprawdę ma straszną, ale to straszną problem z optymalizacją, więc może nawet wypierdzielać, że jeżeli wywali mi Armę, to ja się wkurzę w cholernie. Eee, nie wiem, czy wam mówiłem, ale co przechodzi, przechodziłem tą kampanię na eksperymentalu i szczerze na eksperymentalu spodziewałem się, że no, to jeszcze w fazie produkcji i tak dalej, że coś tam zmienią. Ale nie, nic, nic nie zmienili. Kampania jest strasznie okrojona. Naprawdę, ona, patrząc na to, ona jest chyba nie, ona jest niekompletna i chyba robiona tylko po to, żeby ona po prostu była jakakolwiek. A szkoda. Bo jak wiecie, kampanie w armach są naprawdę bardzo fajnie rozwinięte. No, w sumie nagrywałem Armę trzy Kontakt i ta kampania mi się mega podobała. Była mega fajnie dopracowana. No ale jak patrząc na to, prawie w każdej armii.
Be advised, the Russians Have increased their patrols in your area.
Chociaż nie, no może nie w każdej armii.
Stay calm and keep moving. It's more about stealth than speed.
W armii... Nie, w, w każdej armii. Było po prostu, żeby do, dotrzeć do, do każdego punktu, czyli patrząc na to w dwójce, bo grałem w Armę dwa, ale to tylko trochę, yy, lądowaliśmy, od, lądowaliśmy śmigłowcem i od razu musieliśmy się udać do jakiegoś miasta, żeby coś tam wykon- żeby tam wykonać. I, i tyle. Tutaj w Armii trzy tak samo mieliśmy, musieliśmy się dostać do jakiegoś tam punktu. Nie licząc y, oczywiście kampanii Kontakt, bo w Kontakcie to było zupełnie inaczej zrobione. No i mamy Reforger, no i standardowo tu akcji w zasadzie nic nie będzie, nie będzie, nie no, jak nas zobaczą, to, to będzie strzela, strzelanina, ale tak samo wszystko się kończy tak samo, że dotrzeć do punktu i tyle. A gdzie my w ogóle mamy się dostać? No właśnie do kopalni. Aha, kilometr na północ, na zachód od Ugodaru. Tam Ural jedzie. Ogólnie kam kampania została poprawiona pod tym względem, że... Znaczy, no, z tego co, co mi wiadomo, że nie będzie aż tyle obiektów napierdolonych, za przeproszeniem. No i zobaczymy, czy mi wywali, bo na eksperymentalu mega, mega wywalało. Nic podczas pierwszej misji za wiele się dzieć nie będzie. Tyle wiem.
Use the lights as a navigation point, but avoid the city. Keep the town on your right and don't get bogged down. The island can be a maze.
Tak, zgadzam się, to jest jeden wielki labirynt. Znaczy, no jak ktoś nie zna mapy, to, to tak, no. Ja już trochę akurat przegrałem na Kolgujewie, no i szczerze, no to jest jedna z... To jest najlepsza mapa z, z Reforgera, no. Everon... Everon jest spoko, ale patrząc na to, Kolgujew ma w sobie urok takiej, takiej postkomuny i... Znaczy, no bo to jest komuna. I no brakowało akurat takiej mapy strasznie komunistycznej. Ale przede wszystkim brakuje też mapy stricte kontynentalnej, lądowej, a nie wyspiarskiej, jak właśnie mamy Everon, Arlandię i Kolgujew.
I... Aha, tu. <clears throat> No. Więc w zasadzie wystarczy, że jak będziemy się trzymać tej ścieżki, to dojdziemy do kopalni. Lufcik byłby w niebie.
Soviet patrols are closing in on your position. Pick up the pace. There's a good chance you might stumble across the enemy. So, keep your head on a swivel.
Tak. Standardowo. Co ogólnie dodali w tej aktualizacji? No to dodali mapę, Kolgujew, wyspę. I dodali nam Ru, ruską dodali kamuflaż T T-szkę. Znany z D Z czy z Army dwa. Arma, Arma dwa używa yy, ten C D F używał w Armie dwójce właśnie T T-szkę. W sumie tak jak my robiliśmy w Reforgerze yy, scenariusze stricte związane z Armą, z Armą dwa, więc też to było... Wow, klatki spadły. Też tak spadło, no i...
They put some fireworks for you. Better hurry up.
Ja, idą za mną. Fajerwerki, tak. Dodali flary ręczne. No i dodali przede wszystkim też malowania twarzy, co jest śmieszne, e, tylko mają to siły specjalne. Więc y, nie da się tego w żaden sposób nałożyć na twarz. Nie ma, nie ma przedmiotu y, farba i tyle. E, ogólnie przebudowali całkowicie tryb konflikt. Mamy teraz tryb, tryb dowódcy. E, I szczerze, fajnie, tylko szkoda, że nie ma, nie ma klasycznego konfliktu, bo teraz wszystko zależy od rangi, ile ma się przypis wyposażenia, czyli ile możecie mieć na sobie zapisanego wyposażenia, czyli powiedzmy, że nie wiem, jak szeregowy ma tam chyba, nie wiem, z osiemdziesiąt pięć punktów wyposażenia, to jeżeli przekroczycie, to, to nie możecie wziąć ani sprzętu, ani nie możecie tego zapisać, więc z jednej strony to spoko, ale jakby na Kolgujewie mi brakuje tego zwykłego, zwykłego konfliktu, że no, można mieć nieograniczony, nie, znaczy no nieograniczony, no, ograniczony, no bo ograniczam tylko miejsce w ekwipunku. Ale no po prostu sam fakt, ekwipunek, yy... znaczy spoko, rozumiem. Aha, jadą. Spoko, rozumiem, że to ma być, ma zadziałać to w taki sposób, że y, ma ograniczyć y, wszystkim y, zasoby, nie? Żeby nie tworzyć hulków i tak dalej. Bo umówmy się, No, bazy, czasami bazy nie są dobrze zaopatrzone, no jak macie, wiecie, wybrać, kurwa, nie wiem, że bierzecie M sześćdziesiąt, bierzecie dodatkowe magazynki i potem, cóż, no, wychodzi wam trzysta punktów za ten, ale znowu spadło trochę. I macie znowu, nie macie znowu wyposażenia i to takie... Z jednej strony ich rozumiem, no ale z drugiej strony no brakuje mi tego konfliktu zwykłego na tej, na tym Cold Warze. Ma się za wiele nie różni, po prostu tworzycie bazy, no teraz dowódca, dowódca, no ogólnie yy, jest tryb dowódcy, on za, za, zarządza logistyką, działa, działaniami bojowymi, no i działaniami grup, nie? No i teraz macie grupy o, przypisane do roli, czyli macie szturm, macie medyków, macie transport, yy, macie zwecholi i macie o, zwiad, macie siły specjalne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I każda dana rola jest y, przypisana do czegoś innego, no i macie odpowiednie wyposażenie do tego, nie? Do danej grupy, danej drużyny. No spoko, bo to się bardziej trzyma milsimu i tak dalej, te pra prawdziwych działań wojennych. No i spoko, no. <laughs> Tyle, tyle mogę powiedzieć. Ogólnie patrząc na to, to, to był chyba już przedostatni update,
Keep moving. The mine shaft is at the top. Meet us inside.
bo został, została tylko elektryczność, jeżeli się nie mylę. Czyli, yy, że jeżeli zniszczycie elektrownię, to potem nie ma zasilania wszędzie i tak dalej. I chyba coś tam jeszcze, ale nie wiem. Wiem to, że oni nie trzymają się całkowicie roadmapy, bo nie wiem, kamuflaż Tiger Stripe nie był w planach, tak samo jak mundur Teteszki, nie było w planach dodania właśnie oddziałów Marines. Czemu mi mama mamuś bijesz do pokoju, kiedy nagrywam? Co? No. Co? Wiem, że jutro mam badania, no. No nic. Yy, zdarza się, że rodzice wbijają. No, ale mi się już nie chciało akurat cenzurować tego wszystkiego, bo... No szanujmy się, no. Jezu, wielcy youtuberzy też... Wielkim youtuberom też wchodzili do pokoju. To się będę przejmować. No, więc pierwsza misja nie jest za długa. Nie wiem, ile to ona trwa. Chwilę. Po prostu trzeba przejść. Jak macie spryt, tak jak ja, no to zostaniecie niezauważeni i po prostu dojdziecie do kopalni. I, i tyle.
Mam nadzieję, że mi tu armę nie wywali. Bo jak wywali, to się wkurzę. No, ale spadły F P S-y.
Lower your weapon, cowboy. Welcome to Cobblestone. I'm sorry about your team, but I'm, I'm glad you made it. We shouldn't have returned this island to enemy fire. Anyways, mission first, right? Captain Bowalski is waiting for you. Head inside, and he's in the first hall to the right.
Belawski, Polak. Hello, I come to confess.
Sergeant Morris, that was a hell of a thing you just pulled off. Don't worry about your teammate. Watkins here came up with a plan to get him back. Take a minute to catch your breath. The real fight is about to start.
No. Ech, misja ukończona, udane spotkanie z zespołem S W O R D. Po rozbiciu się śmigłowca jedyny zdolny do walki ocalały członek zespołu Dagger, sierżant Michael Morris, kryptonim Mojo, został za, za uniknąć oddziału wroga i nawiązać kontakt z zespołem sił specjalnych. Inny członek zespołu, dowódca zespołu kapitan Peter Barnes, również przeżył, lecz został pojmany przez wroga. Zespół Zespół Sił Specjalnych podejmie się realizacji operacji Omega bez względu na straty. Pojmany zielony beret nie zostanie porzucony. No i tyle na razie. Dobra. Sekundę. Zatem na chwilę obecną to by było tyle. Nie będę, znaczy no, miałem w planach zrobić jeden wielki odcinek, ale postanowię to zrobić w przyszłości. Zatem dzięki za oglądanie, do następnego, cześć i papano. Będzie pięć odcinków z tego. Spokojnie.